Witam i zapraszam na film o moich pomidorach, o tym, jak wyglądają i jak wygląda dojrzewanie poszczególnych odmian. Zapraszam do oglądania. Tutaj mamy bardzo ładne owoce odmiany Black Cherry. Pomidora o ciemnych owocach. Koktajlowe żółte i tutaj czerwone. Tutaj jest też Black Cherry. A tutaj jest San Marzano. Pomidory na przetwory, głównie na przeciery. Dopiero jakieś początki takie widać, pojedyncze dojrzewania. A tak to jeszcze trzeba poczekać na ten zbiór główny. Tutaj mamy pomidora odmiany Harzfeuer, niemiecka odmiana. Tutaj nam dojrzewa Pokusa. Drobne owoce. A tutaj jest odmiana Tigrella o ciekawych owocach z charakterystycznymi prążkami. Kolejna odmiana to jest pomidor Corazon i druga bardzo podobna do niej odmiana, czyli Red Pear. No i pomidor w kształcie sakiewki. Bardzo duże i bardzo smaczne owoce. Odmiana Krakus. Tutaj mamy początek dojrzewania odmiany Faworyt. Tutaj jest pomidor Kmicic. Owoce kształtu owalnego, bardzo twarde. I tutaj już jedna z wcześniejszych odmian, czyli pomidor to jest Poranek.
I tutaj mamy rząd dwóch odmian zaliczanych do grupy typu, jakim jest bawole serce. Tutaj mamy pomidor gigant. Całkiem duże owoce. No i nasz mega groniasty. Jeszcze nie owocuje, ale widać owoce zawiązane. Nie jest tych owoców dużo, dużo kwiatów zostało niezapylonych. Ale zobaczymy, jak to będzie, ile się ostatecznie zawiąże. Pomidor złoty ożarowski. I tutaj malinowy. Malinowy ożarowski. I tutaj się zaczyna malinowy warszawski. Miałem jeszcze trochę pomidorów karłowych, ale już niestety skończyły owocowanie. Uschły po prostu, musiałem je usunąć. Tam była Ola Polka, Maskotka, Betalux i jeszcze jeden, czyli pomidor Bajaja. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.